Cześć, dzień dobry, witam Cię na kanale Mateusz Stypułkowski. To tutaj odpowiadam na pytanie, jak osiągać więcej w biznesie i w życiu. I tytuł dzisiejszego odcinka to Stres jest dobry. No bo jest dobry. Stres jest dobry. I zanim powiesz, nie no, jak to, co ten gościu opowiada? Przecież wiadomo, że stres jest zły, jest przytłaczający, a WHO podaje, że to jest najgroźniejsza dolegliwość cywilizacyjna XXI wieku, która rozprzestrzenia się w tempie epidemii, to spokojnie, hold your horses, nie bądź taki wyrywny, daj mi to udowodnić. Zapraszam Cię dzisiaj do wprowadzenia do tematu stresu. Na początku powiem, że jest to początek trzyczęściowej serii, która będzie się pojawiała tydzień po tygodniu. A dzisiaj udowadniam, dlaczego stres jest dobry. I jak to mówią, first things first. Zacznijmy od rzeczy ważnych i kluczowych. Ustalmy najpierw, czym jest stres, a czym nie jest. I chciałbym Ci dzisiaj przedstawić dwa ujęcia stresu. Pierwsze ujęcie to ujęcie biologiczne, a drugie psychologiczne. Zaczynamy od ujęcia biologicznego. W ujęciu biologicznym stres jest reakcją organizmu na stresor, czyli na taki bodziec zewnętrzny, który jest ewidentnym zagrożeniem i który wywołuje w nas tęże właśnie reakcję. Ta reakcja niesie za sobą odpowiedź naszego organizmu w postaci aktywacji układu hormonalnego oraz przywspółczulnego układu nerwowego. Wydzielają się hormony takie jak kortyzol, adrenalina i noradrenalina. Te hormony z kolei powodują rekrutację całego naszego organizmu, wszystkich naszych zdolności motorycznych do stanu alarmowego i zapewniają nam podniesienie wydolności organizmu w pewnym krótkim momencie. To jest tak, jakby wstąpiły w nas supermoce, bo przez krótki moment jesteśmy bardziej odporni na ból, bardziej wytrzymali, mamy większą siłę, jesteśmy szybsi. I po co to się dzieje? Po to, żeby uciec albo zabić. Jest to nasza pierwotna, atawistyczna reakcja uciekaj albo giń, bo pierwotnie właśnie stres odczuwaliśmy tylko i wyłącznie w obliczu realnego zagrożenia życia lub zdrowia, a ta reakcja organizmu miała nam pomóc w przetrwaniu, które polega na tym, że uciekamy przed niebezpieczeństwem, na przykład jakimś, nie wiem, zwierzęciem, które nas goni, albo zabijamy naszego przeciwnika. I przez to, że mamy przez ten krótki okres czasu większe zdolności motoryczne, jesteśmy w stanie przetrwać.
I z tego pierwotnego właśnie punktu widzenia, z tej pierwotnej funkcji stresu, ja twierdzę, że stres jest bezwzględnie dobry. No bo gdyby nie on, to nie wiadomo, czy nasz gatunek w ogóle by przetrwał. Wyobraź sobie, że biegnie na ciebie, nie wiem, jakiś mamut, jakieś groźne zwierzę w czasach pierwotnych i ty to lekceważysz, to zwierzę po prostu cię zjada. Tak? No gdybyśmy w ten sposób funkcjonowali, prawdopodobnie nie dotrwalibyśmy do tej pięknej, najbezpieczniejszej w historii ludzkości ery naszej cywilizacji. I tutaj jako ciekawostkę taką przyrodniczo-biznesową podam, że w naturze występuje jeszcze trzeci model reakcji na zagrożenie. Reprezentuje go na przykład takie zwierzę jak dydelf północny, to znaczy w obliczu zagrożenia zwierzę udaje, że umarło, nie rusza się, przestaje się w ogóle ruszać, popada w kompletną bierność. A to jest ciekawostka przyrodnicza i biznesowa, dlatego że pracując z zarządami różnych firm i z firmami generalnie, szczególnie widziałem to w sytuacji pandemii, czyli takiego globalnego kryzysu, albo w sytuacji wybuchu wojny, widziałem, że niektóre firmy również wybierają ten model reakcji. I wiesz co? W biznesie rzadko mówię, że cokolwiek jest jednoznacznie złe, ale nie widziałem jeszcze nigdy firmy, która popadając w kompletną bierność wobec kryzysu i trudnej sytuacji, wychodzi z niego obronną ręką. Zatem uciekaj albo walcz, to są te dwa modele, które ratują nam życie w świecie realnym, ale też są bardzo potrzebne w świecie biznesu. Bazowo zatem stres jest dobry, bo miał ratować nam życie. No ale współczesny świat, cywilizacja doprowadziła nas do tego, że na co dzień jesteśmy po prostu zalewani stresorami, czyli bodźcami generującymi napięcie. A nasz układ nerwowy nie jest w stanie rozpoznać, czy one realnie zagrażają naszemu życiu, czy nie. No bo zanieczyszczone powietrze, wysoko przetworzona żywność, zamknięcie się w biurze zrobionym z betonu i szkła, miejski hałas, klakson, spaliny, dźwięki jeżdżących samochodów, to wszystko są stresory. No i nasz organizm zbiera te bodźce ze świata, no bo my nie jesteśmy stworzeni do tego, żeby żyć w takim środowisku. My jesteśmy stworzeni, żeby żyć w środowisku naturalnym. No i zwróć uwagę, kiedy idziesz do lasu, jesteś tam sam, na dużej przestrzeni, jest spokojnie, słyszysz te dźwięki, czujesz się naturalnie uspokojony, bo do takiego życia został stworzony człowiek. Nie do życia w wielkim mieście, nie do realizacji targetów, KPI-sów, gonieniu za wynikami, rywalizacji na polu biznesowym, prześciganiu się na Instagramie itd., itd., itd. To wszystko są efekty wytworzone przez ten współczesny świat. Są to takie zagrożenia, których my nie potrafimy zinterpretować jako zagrożenia o niskiej skali, tylko bez względu na to, czy właśnie dzieje się coś dla nas realnie niebezpiecznego, czy dostajemy negatywny komentarz na Instagramie, to obie te reakcje wywołują w nas właśnie to napięcie. Zatem to nie stres jest zły, tylko to świat, w którym żyjemy, jest nieprzystosowany do prawa natury i jednocześnie niespójny z naturą ludzką. To jest ten problem, no ale świata nie zmienimy. Dlatego musimy pracować nad sobą, bo jeżeli zmienisz siebie, to zmienisz cały świat. I teraz przejdźmy do rozpoznania stresu w tym drugim ujęciu, w tym ujęciu emocjonalnym, psychologicznym. Tutaj stres jest emocjonalną reakcją organizmu, która jest konsekwencją interakcji nas ze światem zewnętrznym, z jakimś bodźcem i która prowadzi nas do odczuwania konkretnych emocji i napięcia. I te emocje to najczęściej jest strach, niepokój, obawa, lęk, te wszystkie odcienie niepewności wywołujące poczucie napięcia. No i teraz nasuwa się pytanie, jak to jest, że z jednej strony żyjemy w najbezpieczniejszym, najbardziej komfortowym okresie w historii ludzkości, no bo mamy wysoki poziom medycyny, wysoki poziom bezpieczeństwa, na ulicach nie giną ludzie, przynajmniej w tej zachodniej cywilizacji, z jednej strony, a z drugiej strony jesteśmy najbardziej zestresowaną cywilizacją na świecie. Wydaje mi się, że to jest właśnie cena tego bezpieczeństwa. Po prostu bezpieczeństwo, które jest nam zapewnione, jest dostarczane w sposób kompletnie niespójny z naszą naturą. Dlatego to po naszej stronie jest odpowiedzialność, żeby dbać o to, żebyśmy sobie pozwalali na złagodzenie tych negatywnych skutków współczesnego świata. Chociażby poprzez kontakt z naturą, chociażby poprzez świadome zarządzanie stresem. I o tym, jak nim świadomie zarządzać, będę opowiadał przez najbliższe 3 odcinki, włącznie z tym. No i teraz jak to zrobić, żeby złagodzić te skutki stresu? No bo jak już powiedziałem wcześniej, na poziomie podświadomym nasz organizm, nasz układ nerwowy nie jest w stanie rozpoznać, które bodźce są realnym zagrożeniem naszego życia, a które są tylko efektem ubocznym naszej cywilizacji. Natomiast ty możesz to rozpoznać. Ty możesz pracować nad kontekstem, w którym żyjesz i zidentyfikować te źródła, które są dla ciebie najbardziej stresujące i poddać je krytycznej analizie, czy Rzeczy, które cię odpalają, które cię triggerują, uruchamiają te sekwencje stresu, są realnym zagrożeniem, czy są jakąś twoją interpretacją rzeczywistości, są wybieganiem w przyszłość. Zaraz będę o tym mówił nieco szerzej. Natomiast chciałem ci podać jedno badanie, które uważam, że jest absolutną petardą dla twojej świadomości. Okazuje się, że według badań w naszym życiu tylko 10% rzeczy, którymi się stresujemy, są to realne zagrożenia albo sytuacje realnie negatywnie wpływające na twoje życie, takie jak utrata kogoś bliskiego, choroba, wojna, wypadek. To jest tylko 10% zdarzeń spośród wszystkich zdarzeń, które spotykają cię w życiu, a które aktywują w tobie stres. Mając to na uwadze, możesz przyjąć, że 90% reakcji twojego organizmu jest to nie do końca adekwatna reakcja, nie do końca osadzona w kontekście takim, że coś ci realnie zagraża, tylko jest to reakcja, która jest wynikiem interpretacji rzeczywistości, która cię otacza. Czy nie jest to uwalniająca świadomość, że 90% rzeczy, którymi się stresujesz, nie są warte stresu? To jest pierwszy krok, ale idziemy dalej. Tutaj musimy dokonać bardzo ważnego rozróżnienia. Czym jest stres, a czym jest zamartwianie się? No bo stres jest osadzony w teraźniejszości. Stresować możesz się tylko tym, co się właśnie wydarza. Czyli jest to twoja bezpośrednia odpowiedź twojego organizmu na coś, co się w tym momencie wydarza. Ok? I najczęściej ten bodziec jest krótkotrwały. Nie zawsze, o tym jeszcze będę mówił, ale najczęściej jest to jakiś bodziec. A teraz, czym jest zamartwianie się? Zamartwianie się jest koncentracją myśli na tym, co już się wydarzyło w przeszłości, albo na tym, co może się wydarzyć. Zamartwianie się ma tylko dwie charakterystyki. Jedna dotyczy przeszłości, a druga dotyczy przyszłości. No i teraz znowu przyjrzyjmy się temu zamartwianiu. No bo tak, logicznie rzecz biorąc, jeżeli koncentrujesz swoje myśli na przeszłości, tym, co już za tobą, to jest kompletnie bez sensu, bo tej przeszłości nie zmienisz. Jakieś potencjalne skutki, na to możesz wpłynąć, tak, które jeszcze się wydarzają w teraźniejszości lub wydarzą się w przyszłości. Na to masz wpływ, ale na wydarzenia z przeszłości nie masz wpływu. Dlatego koncentrowanie na nich myśli i energii jest kompletnie bez sensu i trawi cię niczym ogień. Okay? To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest wybieganie w przyszłość, czyli rozwijanie tych czarnych scenariuszy. Ojejku, teraz co się wydarzy? Świat się skończy, koniec ze mną, bankructwo, koniec świata, koniec życia.
I tutaj przytoczę Ci jeszcze jedno badanie. Jakiś czas temu kończyłem bardzo interesujący kurs, nazywał się Mindfulness Based Stress Reduction autorstwa Kabata-Zinna. Jednym z wprowadzających takich treści informacyjnych na samym początku tego kursu było właśnie rozróżnienie zamartwiania się od stresu i pewne badanie, które dla mnie było niesamowicie uspokajające, a mianowicie nie wydarzy się nigdy 85% twoich zmartwień z przyszłości. Rozumiesz to? Nie wydarzy się nigdy 85% rzeczy, którymi się martwisz. To jest niesamowite. I tak się będziesz martwił, ok, ale może mając tę wiedzę, trochę się wyluzujesz. No bo jeżeli ty przyjmiesz, że wszystkie czarne scenariusze wydarzą się naraz, to ja cię właśnie uspokajam. Wydarzy się, bo wydarzy się tylko 15 średnio statystycznie procent tych czarnych scenariuszy. To jest super. No zobacz, masz całą objętość stresu, cały bagaż, cały ładunek i tylko 15% z tego statystycznie może ci się przytrafić. Czy to nie jest ponownie uwalniające, odświeżające i takie dające trochę takiej luźnej przestrzeni na to, żeby się wyluzować i zaufać światu, sobie, rzeczywistości? Moim zdaniem warto. No dobra, no ale no nie możemy zostawić ciebie z taką radą, co zrobić, nie stresować się. To jest w ogóle super rada, jest to mega uniwersalna rada. Weź się po prostu, nie stresuj, no ale tak to nie działa. Idziemy dalej, rozszyfrowujemy, jak ten stres działa. Teraz pokażę Ci, w jakich fazach występuje stres. Ok? I tak, stres generalnie podzielony jest na trzy fazy jako zjawisko. Faza pierwsza to reakcja alarmowa, czyli odbierasz bodziec z zewnątrz. Na przykład teraz, ja sobie tu nagrywam, wbiega jakiś zamaskowany wariat z nożem, stoi w drzwiach i ja w tym momencie jestem w fazie alarmowej. Ona skutkuje takim krótkotrwałym paraliżem. Ok? To jest pierwsza faza. Faza druga to stadium odporności, czyli ja już ten bodziec sobie przetworzyłem, widzę tego wariata z nożem i następuje odpalenie mojego układu hormonalnego, układu nerwowego, wyrzut adrenaliny, noradrenaliny, kortyzolu. Jestem gotowy do przyjęcia jednego z dwóch modeli reakcji. Uciekaj albo walcz. Nie mam gdzie uciekać, więc muszę walczyć. Ok? No i teraz faza trzecia, czyli faza regeneracji albo faza wyczerpania. Kiedy już zdecydowałem się, a raczej byłem poddany takiej decyzji, że muszę walczyć i pokonałem tego napastnika, to powinienem się zregenerować, ponieważ właśnie ten stres zasięgnął bardzo dużego długu w naszych zasobach, jeżeli chodzi o organizm, hormonalnych, emocjonalnych, fizycznych i ten dług należy spłacić poprzez regenerację. Ale gdyby tutaj zamiast tego napastnika pojawił się ktoś, kto, nie wiem, grozi mi eksmisją z tego miejsca i powiedział, że nie wiem, muszę to miejsce opuścić w ciągu najbliższych 2 miesięcy, już nie mogę w tym miejscu nagrywać, no to wtedy ten bodziec z fazy takiej odprężenia mógłby przejść do fazy wyczerpania. To znaczy, że ja ten bodziec bym sobie przetwarzał w głowie, on by się długo utrzymywał we mnie i doszłoby do fazy wyczerpania. I teraz ta faza wyczerpania właśnie to jest najgroźniejszy skutek stresu. Oznacza ona długotrwałe, przewlekłe, permanentne utrzymywanie się w stanie podniesionego napięcia. Oznacza on długotrwałą aktywację naszego systemu nerwowego i to przewlekłe przebywanie w stanie napięcia ma właśnie katastrofalne następstwa dla twojego organizmu. Podam ci kilka tylko konsekwencji, które może przynieść przewlekłe przebywanie w takiej fazie chronicznego wyczerpania wskutek stresu. Po pierwsze, są to wszelkiego rodzaju zaburzenia psychologiczne, psychiatryczne, depresja, inne zaburzenia poznawcze. Po drugie, zbadane jest przyspieszanie procesów starzenia pod wpływem stresu. Zbadana jest kataliza komórek rakowych pod wpływem stresu, rozwój chorób autoimmunologicznych, zaburzenia układu hormonalnego, układu aparatu ruchu, układu krążenia, układu sercowo-naczyniowego, układu oddechowego. Tak naprawdę przewlekłe przebywanie w stresie interferuje negatywnie na wszystkie obszary naszego życia, nie mówiąc już o tym, że odbiera nam kreatywność, zdolności logicznego myślenia, rozwiązywania problemów. I to właśnie przebywanie przewlekłe w stresie jest jednoznacznie złe. No ale nasz świat jest tak skonstruowany. Na przykład jeżeli masz na sobie kredyt na 30 lat i jesteś dzisiaj w pracy, która z jednej strony pomaga ci go obsługiwać, ale w drugiej stronie jest bardzo stresująca, no to moim zdaniem jesteś przed odpowiedzią na pytanie, czy chcesz próbować dojechać w tej firmie do spłaty kredytu, czy chcesz się wykończyć psychofizycznie, tak? Czyli to nie jest pytanie, <clears throat> czy ja się mogę jeszcze trochę stresować, bo stres, jego następstwa mogą cię całkowicie wyłączyć ze społecznego funkcjonowania, tak? Poprzez różne obszary twojego życia, a zaatakują pewnie najsłabszy punkt. Więc nie lekceważyłbym przewlekłych skutków stresu. Ja ze stresem mam całkiem sporo doświadczeń, na przykład w pewnym momencie mojego życia zawodowego, kiedy wjechała pandemia, jeden mój projekt biznesowy całkowicie się wykoleił i z dnia na dzień przestaliśmy generować przychody. Był to biznes zlokalizowany w branży fitness. No, miałem pół roku okresu, w którym w ogóle nie spałem. Po prostu ten stres wyłączył mi możliwość spania. To z kolei skutkowało tym, że byłem nie do życia, ciągle zmęczony, ciągle niekreatywny, podrażniony. Te moje naczynia, o których mówiłem w jednym z odcinków, uważności i energii były stale wyczerpane, więc jakość mojej pracy była po prostu niska. I wtedy sobie uświadomiłem i podjąłem decyzję, że jednak stres i koszty emocjonalne każdego projektu są bardzo ważne. I kiedy podejmujesz się jakiegoś projektu, to musisz ważyć koszty emocjonalne, które on za sobą niesie, bo jeżeli je zlekceważysz, to prędzej czy później zapłacisz cenę za to lekceważenie w postaci na przykład jakiejś choroby albo niezdolności do pracy. Ja bym tego już po raz kolejny nie lekceważył. No okej, no to dzisiaj ustaliliśmy, albo przynajmniej ja ustaliłem, że stres jest dobry, ale zamartwianie się jest niedobre, a długotrwałe przebywanie w stanie zamartwiania się i takiego napięcia może mieć katastrofalne skutki dla ciebie, twojej rodziny, twojego biznesu. I w tym odcinku tutaj zrobiłbym przecinek i zaprosił cię do kolejnego odcinku, gdzie dokładnie omówię łańcuch powstawania stresu i podam ci kilka konkretnych narzędzi, technik i sposobów na zarządzanie stresem, ale od razu tylko cię wprowadzę w to, że w kontekście zarządzania stresem nie ma rozwiązań instant, które działają just like that. Znaczy jest jedno, o którym ci powiem jeszcze dzisiaj, bo już kończę. Zbadano, że jest jedna rzecz, którą możesz zrobić, żeby radykalnie z dnia na dzień podnieść jakość swojego życia. Tą rzeczą jest przeprowadzenie się do innego kraju, gdzie jest wysoki poziom szczęśliwości. Czyli na przykład może to być Hiszpania, Szwajcaria, tego typu miejsca, dobrze nasłonecznione, o wysokim poziomie życia. No ale jeżeli z pewnych względów, tak jak ja, nie możesz nazajutrz przenieść się do innego kraju, to musisz posłuchać kolejnego odcinka, w którym dam Ci konkretne rady, jak skutecznie zarządzać swoim stresem. A tymczasem zostawię Cię tylko z claimem, że stres jest dobry, a jeżeli się z tym nie zgadzasz, to skomentuj, daj znać, co o tym sądzisz. Poproszę Cię oczywiście o subskrypcję, jeżeli to, co mówię, jest dla Ciebie interesujące i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję, cześć!